Witam. Dzisiaj porozmawiamy o usuwaniu chwastów z trawnika, ale nie mechanicznie, tak jak robiłem to na filmiku wcześniej, ale powiem, jak robić opryski na chwasty, bo jest to zabieg, który bardzo ułatwia dbanie o trawnik. I teraz pytanie, jakim opryskiwaczem to robić? Ja używam w sumie, no mam wiele rodzajów, ale głównie używam tego takiego na kółeczkach. To jest chyba osiemnaście litrów, czyli taki duży, jak mam powiedzmy duży trawnik do zrobienia. Ewentualnie jak jakieś powiedzmy no, prace na ogrodzie, które wymagają dużej ilości oprysków, to biorę tego, bo jest bardzo no, poręczny i fajnie się nim robi. Jeżeli powiedzmy jest coś takiego mniejszego, no to mam taki mniejszy ręczny, to jest chyba piątka, ale występują w różnych rozmiarach. Mam jeszcze taki malutki, jak coś potrzebuję, po prostu tylko tam psiknąć ewentualnie. Tego akurat używałem do yy, czyszczenia kanapy. No i mam jeszcze taki, w sumie go kupiłem, bo się troszeczkę podpaliłem. Myślałem, że będzie fajny, plecakowy, super, ale nie jest fajny, bo po prostu co chwilę trzeba, nie będę tego zakładał, bo nawet mi się nie chce, ale po prostu cały czas trzeba tym pompować, żeby, żeby powiedzmy był jakiś tam efekt oprysku. Także kupiłem, nie korzystam i w sumie nawet za bardzo nie mam komu tego oddać, sprzedać, dać. Także nawet widać, jak jest zakurzony, że raczej nie jest często używany. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij w przycisk subskrybuj i pamiętaj o naciśnięciu dzwoneczka. Warto powiedzieć, jakie są firmy. Ja akurat korzystam z Marolexa, ale jest jeszcze taki, powiedzmy, druga taka firma dobra, to jest Kwazar. Ja ogólnie wolę Marolexy niż Kwazary. Może to też jest Marolex.
To też jest Marolex?
Ogólnie te takie żółte to są Marolexy, a Kwazar jest taki czerwony. Ja nie mówię, że to są zrąbane opryskiwacze, bo może się powiedzmy coś tam poprawiło, ale kiedyś jak oglądałem i korzystałem, no to mi się nie podobały. Dlaczego? Bo yy, ta, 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 ta rurka, która pobiera środek z yy, tego opryskiwacza, była tak jakby zintegrowana z, z tym takim kielichem, który się zakręca, czyli z, powiedzmy z tym korkiem. I w momencie, gdy chciało się dolać, no to był problem, bo to po prostu trzeba było odkręcać i cała ta rączka się kręciła. No i to było takie, no moim zdaniem, nieprzemyślane. Marolex ma lepiej to rozwiązane i jest, no jest lepszy, ale też powiedzmy te modele, które ja mam, to są jakieś tam starsze sprzed paru lat. Nie wiem, jak to wygląda teraz, także możecie się wypowiedzieć. Tutaj jest tak jakby jedna, jeden odlew plastiku i tu jest podziałka. I w momencie, gdy powiedzmy jest pochmurno albo będziemy to robić w warsztacie, to nie widać, ile się wlało wody. A powiedzmy ta ilość wody jest no, bardzo istotna, żeby zrobić odpowiedni roztwór.
E, no i tu po prostu nie ma czegoś takiego i to słabo wygląda. O, widzicie, tutaj w tym, w tym nowszym modelu już jest taka przezroczysta, taki przezroczysty pasek i tu widać, jak to można dać. Także jak będziecie kupować e, jakiś opryskiwacz, to zwróćcie uwagę, czy on po prostu ma tą taką widoczną podziałkę. W kwazarach to było od zawsze, z tego co ja pamiętam, a w Marolexie nie wiem, czy w tych dużych to już występuje, bo to jest stary model, ale tutaj kupowałem chyba w tamtym roku, no to już to jest, także może też zrobili to tutaj. I to jest jeszcze fajne w tych, powiedzmy, troszeczkę lepszych opryskiwaczach, to to, że te wszystkie, powiedzmy, takie podzespoły, które tutaj są, te części, to można bez problemu dostać. Ja gdzieś tam widziałem jakieś takie no marketowe te opryskiwacze, tak? On tam kosztuje powiedzmy połowę taniej albo nawet więcej, ale do niego kompletnie nic nie można dokupić i to są tak jakby jednorazówki, a te służą u mnie już kupę lat i jeżeli, nie wiem, dysza się przytka, albo rączka się zepsuje, albo coś, po prostu idzie i możemy to bez problemu dokupić. Ale zawsze jest tak, że mówię, no powiedzmy ktoś chce wydać kilkadziesiąt albo kilkaset złotych na opryskiwacz, a nie ma powiedzmy jakichś takich wielkich przestrzeni do opryskania, to może skorzystać z takiego zwykłego psik-psika, który powiedzmy, no, no ten akurat ma jakiś tam środek do czyszczenia kuchni, ale są różne. Chodzi bardziej o ten powiedzmy psik, psik. O.
Czy normalny spryskiwacz taki domowy.
Zwykły, zwykły spryskiwacz. Tak, i to może, i to też w zupełności wystarczy, żeby na przykład zadbać o jakieś takie rośliny w domu, albo jakieś takie roślinki, które są na zewnątrz. Robimy opryski na trawnik. To są takie fajne, mm, nie wiem jak to nazwać, rozgałęźniki do y, opryskiwaczy. Ja akurat w sumie mam go zdekompletowanego, to ja będę robił normalnie, ale chcę powiedzieć, że występuje coś takiego, czym możemy ułatwić sobie pracę. I chodzi o to, że po prostu zamiast tej takiej pojedynczej głowicy zamieniamy te końcówki i wkręcamy na przykład taki trójnik, albo czwórnik, albo na pięć. I wtedy powiedzmy, mówię, no na jednym przejściu możemy zrobić oprysk na szerokości, nie wiem, tam trzech, no trzech metrów, wydaje mi się, że tak, trzech, no dwóch metrów powiedzmy. No ale wtedy przechodzimy mniejszą ilość razy i wiemy, że mamy dobrze opryskany ten trawnik. Ale jeżeli nie mamy czegoś takiego, to takim czymś też sobie damy radę, tylko po prostu musimy to zrobić dokładnie. Jak mówimy o opryskach na chwasty na trawniku, no to teraz jakiego środka użyć? Ja korzystam w sumie, nie mam jakiejś takiej ulubionej firmy. Dzisiaj będę robił Agrecolem.
Ale z pewnych źródeł wiem, że nieważne jaka firma, ważne jaki składnik. Także po prostu trzeba się zapytać yy, po prostu o oprysk na chwasty dwuliścienne w sklepie ogrodniczym i czy oni Wam dadzą Agrecola, czy dadzą Wam yy, Substrala, czy Ziemowita, czy jakiegoś tam innego producenta. Na pewno, może na pewno nie, ale z dużym prawdopodobieństwem ten oprysk będzie działał i będziecie zadowoleni. Agrecol to nie jest jakaś droga firma, a korzystałem już z przeróżnych, z przeróżnych oprysków i z wszystkich byłem zadowolony. Ważne jest, jak robicie ten oprysk, a nie do końca czym. Jak kupicie sobie właśnie już ten środek na chwasty, to koniecznie, to koniecznie trzeba przeczytać sobie, w jakich proporcjach, czy tam powiedzmy w jakim, jak to przygotować ten roztwór, żebyście nie zrobili za mocnego, bo wtedy spalicie trawnik i on będzie wyglądał tak, jakbyście go opryskali Roundupem, a tego byśmy nie chcieli. No i tutaj mamy tak. Zalecana dawka trzydzieści do czterdziestu mililitrów środka na sto metrów kwadratowych. No to to powiedzmy tam jest mniej istotne, ale najważniejsze jest to sto mililitrów środka rozcieńczyć w pięciu do dziesięciu litrach wody. Ja zawsze robię w połowie, czyli nie będę rozcieńczał to nie w pięciu litrach, ale też nie w dziesięciu, bo nie chcę, żeby to powiedzmy było jakieś takie mega słabe. I rozcieńczam to w siedmiu i pół. Zmierzę sobie dokładnie, ile mam tego środka.
Z pięćdziesiątka, tak?
To jest pięćdziesiątka, tak. Setka, czyli sto pięćdziesiąt mam.
No.
No to dobra, to zrobimy sto pięćdziesiąt. Jak coś, jak mi zostanie, to dam sąsiadowi. <laughs> Tu mi jeszcze troszeczkę zostało, ale to powiem, yy, powiem później, dlaczego troszeczkę sobie zostawiłem. Ale to jak będę robił oprysk już w trakcie. Teraz musimy policzyć sobie yy, dokładnie, ile będę potrzebował tej wody. I teraz tak, jeżeli tam było, ja chcę robić siedem i pół litra na sto mililitrów, czyli mam sto pięćdziesiąt, czyli siedem i pół na pół to będzie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli powiedzmy trzy i pół. siedem i pół plus trzy i pół to będzie jedenaście, tak? Ok, no to muszę mieć jedenaście litrów wody. No i potem wlewam, to jest git. Nie mówię, że to jest częstym błędem, ale zdarzało się tak, że ktoś powiedzmy teraz tak, odmierzył sobie środek, wlewa do pustego opryskiwacza, potem wlewa wodę. Wiadomo, że, yy, znaczy wiadomo, no powiedzmy, no może się to wymiesza, może nie, ale lepiej tak nie robić, bo jak tam na dole jest rurka, która pobiera ten środek i zalejemy ją od razu koncentratem, potem wlejemy tą wodę, ale tam jeszcze gdzieś powiedzmy do tej rurki może, może wpaść ten koncentrat, no i w momencie podania środka to pierwsze co to poleci koncentrat. I może być tak, że spalicie sobie powiedzmy tą część tego trawnika. Także uważajcie. Najlepiej zrobić tak, że wlewamy sobie na przykład połowę wody. Ja potrzebuję jedenaście litrów, no to wleję sobie pięć i pół, wlewam środek, Mieszam, dolewam resztę wody, mieszam i wtedy mamy pewność, że ten roztwór będzie dobrze wymieszany. I też warto sobie, jeżeli nie wiecie, co było, co było powiedzmy wcześniej w tym opryskiwaczu, to sobie go wypłukać. Ja zawsze robię tak, że po oprysku płuczę trzy razy, przedmuchuję, także moje opryskiwacze są czyste. Ale jeżeli na przykład ktoś, nie wiem, wcześniej robił oprysk na coś i wy potem chcecie robić, nie wiem, oprysk, nie wiem, pomidorków albo coś, no to może być problem, nie? Ja potem jeszcze ten kubeczek, w którym sobie odmierzałem jeden i drugi, to jeszcze płuczę dodatkowo wodą i też wlewam to do tego opryskiwacza, żeby po prostu wykorzystać jak najbardziej ten środek. Nie? Kiedy robić ten oprysk? To wiadomo, że nie w momencie, gdy pada deszcz, bo to nie przyniesie rezultatu. Musimy po prostu sprawdzić sobie pogodę. No i tak parę godzin, żeby było bez opadów. Jeżeli zrobimy rano oprysk i wieczorem przyjdzie jakaś tam, powiedzmy, nie wiem, jakiś deszcz będzie padał, to raczej się uda ten oprysk i nie będzie problemów. Ale gorzej by było, jeżeli powiedzmy zrobimy oprysk i po godzinie na przykład przyjdzie ulewa, no to wtedy może być lipa. Musi być tak, że ten, ta roślinka po prostu zaciągnie tą truciznę <laughs> i umrze. <laughs> No, ale wiecie, o co chodzi. To jest raz. I dwa, jeżeli robimy opryski na trawniku, to nie możemy tego zrobić po koszeniu trawy. Trzeba odczekać i producent, czy tam powiedzmy ogólnie się tak przyjęło, że trzeba odczekać tydzień czasu od skoszenia, żeby te chwasty mogły sobie odrosnąć, no i wtedy zrobić ten oprysk. Ja w sumie odczekałem chyba pięć dni, ale mówię, u mnie w dużej mierze występuje koniczyna, koniczyna, koniczyna. E, a ona się ścieli tak jakby nisko, czyli w momencie, gdy ja kosiłem trawę, no to już nawet wtedy jej za bardzo nie usunąłem. E, teraz trawa odbiła, ta koniczyna e, też widać, że ona jest, także e, na spokojnie powinno na nią zadziałać. Dobrze jest wymieszać przed napompowaniem, bo jak będziemy napompujemy, będziemy mieszać, no to może zwiększyć się dodatkowo ciśnienie i wywali zawór bezpieczeństwa. Chcę jeszcze tylko pokazać, jak powiedzmy wykonywać ten oprysk. Ja robię w sumie na dwa sposoby. Narysuję swój trawniczek, mniej więcej coś takiego. I teraz tak, po wertykulacji i ogólnie po tych powiedzmy pierwszych zabiegach, to wiadomo, że tych chwastów będzie najwięcej. No ja powiedzmy załóżmy, tu mam trochę koniczyny, tutaj coś tam i to są takie jakieś takie miejsca różne, poszczególne. Jedne większe, drugie mniejsze. Ale tu też gdzieś powiedzmy może występować jakiś inny chwast. Dlatego ten pierwszy oprysk ja robię po całości. Czyli powiedzmy idę sobie od boku do boku, potem może jeszcze tak sobie przejdę, jak mi się będzie chciało. Zobaczymy. I w momencie, gdy tak opryskam cały trawnik, no to wiem, że powiedzmy nawet jak tu gdzieś czegoś nie widziałem, to też ten chwast dostanie po tyłku.
Ale jeżeli powiedzmy mam już zrobiony oprysk, ten taki główny, i widzę, że powiedzmy tu już nie ma tych chwastów, ale gdzieś tu mi się powiedzmy jakaś kępka znowu rzuciła, to nie lecę znowu całego trawnika, tylko po prostu rozrabiam sobie to, co mi zostało i po prostu z tym małego, z tym małym opryskiwaczem opryskuję sobie tylko to jedno miejsce. Ewentualnie jak tu gdzieś mi wyjdzie, to też gdzieś coś opryskam, ale taki...
Czyli na, czyli na poprawki, tak? Takie.
Tak, ale to już po jakimś tam czasie, nie? Dlatego ten pierwszy oprysk robię po całości, a później, no to jak gdzieś tam mi coś wyskoczy, no to też opryskam.
Później to jest, kiedy, kiedy to może być? Po tygodniu?
Nie, znaczy to, to nie wiadomo, no bo mówię, no bo mniej więcej ten środek on powinien trwać, zaraz zobaczymy, znaczy no. Pierwsze objawy na chwastach wrażliwych pojawią, pojawią się po upływie jeden do dwóch dni, zamierają po upływie trzech do czterech tygodni. Czyli jak, no ja tak z doświadczenia, no to powiedzmy jak robię ten oprysk teraz, no to następne jakieś takie poprawki to są gdzieś miesiąc, półtorej miesiąca, dwa miesiące, ale to mówię, to nie ma reguły, bo to w zależności od tego, czy gdzieś się nasieje, gdzieś coś powiedzmy będzie wzrastało.
Mhm.
Teraz jeszcze jak się ubrać do robienia oprysków. No jeżeli powiedzmy robimy, <laughs> tak, <laughs> jeżeli robimy oprysk na trawnik, no to nie musimy jakoś tak strasznie się zabezpieczać, typu nie wiem, jakieś tam maski, okulary.
Kapelusz?
No ważne, żebyśmy po prostu nie psikali sobie po oczach i powinno być ok. Ale no zdarzy się tak, że będziemy chodzić po tym, co opryskaliśmy, dlatego dobrze jest założyć sobie jakieś gumioki. Gumioki. <laughs> Gumofilce. <laughs> Ale jeżeli na przykład, nie wiem, robicie to w butach, klapkach albo czymś innym, to po prostu jeżeli zrobicie ten oprysk, to od razu sobie umyjcie nogi, nogi i palce.
Stopy.
No, no. <laughs> Kalosze to jest podstawa, a jeżeli robimy opryski gdzieś tam powiedzmy jakiś drzewek albo coś takiego, no to już wtedy inna sprawa, tak? Okulary warto mieć, maseczkę, nawet taka najprostsza. W sumie teraz to dużo tych masek jest. Nawet taka zwykła z filtropochłaniaczem też będzie dobrym rozwiązaniem. I teraz jeszcze pytanie, jak dobrze ustawić tą powiedzmy szerokość podawania tego środka. Tam na e, opryskiwaczu na końcówce macie powiedzmy taką, no taki, taki łepek, który się kręci i poprzez powiedzmy dokręcenie albo odkręcenie yy, ustawiamy szerokość tego oprysku. No jak to zrobić, żeby to było dobre w przypadku trawnika? To nie może być to jakiś tam zwarty yy, prąd, tylko rozproszony. I teraz dobrze jest to sobie sprawdzić na powiedzmy jakiejś kostce brukowej albo na jakimś betonie. W momencie, gdy pryśniemy, to od razu będziemy widzieć, yy, jak się powiedzmy ta stróżka rozchodzi.
No i jeżeli to sobie ustawimy, wiemy, że już jest ok, no to wtedy możemy przystąpić do oprysku trawnika. Widzieliście, jak robiłem ten oprysk? Ustawiłem się tak jakby do zawietrznej, żeby po prostu jak wiatr wieje, to żeby na mnie nie leciało. No bo w sumie po co to wdychać? A jak są jakieś takie mocniejsze podmuchy wiatru, no to może gdzieś tam powiedzmy zawiać. A ja przez tą całą drogę ani razu tego nie poczułem, także raczej jest ok. Jeszcze mi się przypomniało, że ważne podczas robienia oprysków jest to, żeby nie robić ich w pełnym słońcu. I jeżeli powiedzmy przygotujemy, przygotowujemy się do robienia oprysków, to nie możemy tego zrobić w pełnym słońcu i najlepiej jest albo zrobić to pod wieczór, albo z rana. Ale z rana też nie powiedzmy szósta rano i trawa jest wilgotna, tylko tak około dziewiątej.
Rosa.
To chodzi o to, żeby po prostu nie robić oprysków w pełnym słońcu i w temperaturze powyżej dwudziestu pięciu stopni, bo wtedy to szybciej odparowuje i powiedzmy nie jest takie skuteczne. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeśli tak, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Jeśli interesuje Cię majsterkowanie w domu i na ogrodzie, zapisz się do naszej listy mailingowej i wejdź na naszego Facebooka.